Nie trzeba być finansistą, aby wiedzieć, że wysoka inflacja to generalnie niekorzystne zjawisko. Nikt z nas nie lubi płacić coraz więcej za te same produkty czy usługi. Co więcej, inwestorzy muszą być świadomi, że oszczędności, które trzymają w banku, są nieustannie nadgryzane przez inflację. Nim przejdziemy do tego, w jaki sposób możemy się przed nią ustrzec, porozmawiajmy o tym, jakie są rodzaje inflacji i skąd ona się bierze. Najpopularniejszą miarą inflacji i deflacji na świecie jest wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych. W Polsce publikuje go Główny Urząd Statystyczny. Przy obliczaniu indeksu bierze się pod uwagę tak zwany statystyczny koszyk zakupów, w skład którego wchodzą towary i usługi nabywane przez przeciętne gospodarstwo domowe. Główny Urząd Statystyczny tworzy koszyk na podstawie badań budżetów gospodarstw domowych. Co roku ustala, ile i co kupuje uśrednione gospodarstwo domowe, a także jaki jest udział poszczególnych produktów i usług w łącznych wydatkach. Oczywiście jest to tylko koszyk statystyczny i u każdego z nas będzie on zupełnie inny. Co więcej, każdy z nas inaczej reaguje na zmiany cen. Niektórzy mogą kompletnie zrezygnować z danego dobra po tym, gdy ono podrożeje, część z nas będzie szukało substytutu, a z kolei inni nadal będą go nabywać, mimo że już jest droższe. Wyróżniamy też kilka innych wskaźników inflacji. Inflacja H I C P to zharmonizowany indeks cen konsumpcyjnych wprowadzony przez Komisję Europejską. P P I to tak zwany wskaźnik inflacji producenckiej, który pokazuje zmiany cen produkcji sprzedanej przemysłu, cen bazowych. Wykorzystuje się go między innymi do przewidywania inflacji konsumenckiej. Inflacja bazowa to inflacja C P I po uprzednim skorygowaniu koszyka o najbardziej zmienne składniki żywności i energii. Jej prognozowaniem zajmuje się Narodowy Bank Polski na podstawie danych publikowanych przez Główny Urząd Statystyczny. Inflacja bazowa jest narzędziem służącym do określania tendencji wzrostu cen w dłuższej perspektywie czasowej i nie uwzględnia ona tak zwanych szoków podażowych. Jej zadaniem jest dostarczenie wiarygodnych informacji inflacyjnych, które są potrzebne do podejmowania decyzji w prowadzonej polityce monetarnej. Inflacja ma ogromny wpływ na decyzje dotyczące stóp procentowych, a te z kolei mają duży impact na rynek kapitałowy. To bardzo ważne zagadnienie, dlatego poświęcimy mu oddzielny odcinek. A teraz przejdziemy do tego, co wywołuje inflację. Mamy kilka rodzajów inflacji, a jednym z nich jest inflacja kosztowa, która jest spowodowana wzrostem kosztów produkcji. Przykładowo, jeśli informatycy bądź prawnicy chcą zarabiać więcej, to prowadzi to do inflacji płacowej. Podobnie jest z cenami surowców, w szczególności ropy, która ma ogromny wpływ na ceny innych usług i produktów. Inflacja kosztowa ma niestety charakter kumulacyjny. Wzrost cen w gospodarce zwiększa presję na podwyżki wynagrodzeń, a to przekłada się na jeszcze większy wzrost cen.
Z kolei inflacja popytowa ma miejsce wtedy, gdy popyt wzrasta szybciej niż produkcja, więc ludzie są skłonni zapłacić więcej, byleby tylko dostać potrzebny im towar. Może być ona wywołana przez ekspansywną politykę monetarną banku centralnego, utrzymujący się deficyt budżetowy państwa i jego finansowanie drukiem tak zwanego pustego pieniądza. Środowisko niskich stóp procentowych sprawia, że kredyty są tańsze i w uproszczeniu stać nas na więcej. Może to prowadzić do wzrostu cen danych aktywów, tak jak to ma miejsce na przykład na rynku nieruchomości. Można powiedzieć, że zjawisko inflacji popytowej obserwowaliśmy w Polsce w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące osiem. Był to czas wzrostu wynagrodzeń oraz dostępności kredytów hipotecznych. Dzięki temu wiele osób mogło sobie pozwolić na zakup własnego mieszkania. Wzrost popytu przełożył się na to, że ceny nieruchomości w Polsce zaczęły dynamicznie drożeć. Zjawiskiem odwrotnym do inflacji jest deflacja, która również jest niekorzystna dla gospodarki. To długotrwały spadek przeciętnego poziomu cen w gospodarce, przekładający się na wzrost siły nabywczej pieniądza. W warunkach deflacji za tę samą ilość pieniędzy po pewnym czasie można kupić więcej towarów i usług. Może to prowadzić do odłożenia konsumpcji i inwestycji w czasie oraz spadku opłacalności produkcji. W dzisiejszych czasach zjawisko deflacji jest rzadkie, gdyż w polityce ekonomicznej większości państw dominuje presja na utrzymanie stałej, niewielkiej inflacji, która jest uważana za korzystną dla gospodarki. Skoro wiemy już, co wywołuje inflację i jaki ma ona wpływ na gospodarkę, przejdźmy do tego, jaki ma wpływ na nasze oszczędności. Jeśli trzymamy je w bankach na nieoprocentowanych rachunkach, to tak naprawdę z biegiem miesięcy i lat tracą one na wartości. Co więcej, w obecnej sytuacji bardzo niskich stóp procentowych i wysokiej nadpłynności w segmencie bankowym bardzo trudno jest wynegocjować depozyt powyżej obecnego poziomu inflacji. W tej sytuacji najprostszym sposobem będzie kupno obligacji indeksowanych o inflację. Mowa tu o następujących seriach. Konstrukcja tych instrumentów jest następująca. W pierwszym roku płacą one stałe, z góry ustalone odsetki. Dopiero od drugiego roku płacą one odsetki składające się ze stałej marży powiększonej o inflację w poprzednim roku. W zależności od wybranego rodzaju obligacji jest to wskazany poziom inflacji plus od zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent do półtora procenta rocznie. Pamiętajmy, że w przypadku obligacji również musimy odprowadzić podatek od zysków kapitałowych wynoszący dziewiętnaście procent. Dlatego dobrym rozwiązaniem jest skorzystanie z konta I K E Obligacje. Oprócz obligacji skarbowych przed inflacją mogą nas uchronić również papiery korporacyjne. Musimy tutaj uwzględnić ryzyko emitenta oraz sprawdzić, czy zaproponowane warunki gwarantują nam opłacalność. W sytuacji, w której chcielibyśmy użyć funduszy rynku pieniężnego bądź obligacji, szczególnie warto zwrócić uwagę na ich poziom opłat. Wyższe stopy zwrotu niż z rynku obligacji można uzyskać poprzez inwestycje w bardziej ryzykowne aktywa. Powszechnie uznaje się, że w długim horyzoncie czasowym bardzo dobrze przed inflacją chroni złoto. Fani tego drogocennego metalu twierdzą, że w przeciwieństwie do pieniądza fiducjarnego złota nie można dodrukować ani go zdenominować. I częściowo mają tu rację, bo roczne wydobycie złota na świecie to około trzy tysiące ton.
Co oznacza, iż podaż szlachetnego metalu zwiększa się około półtora procenta rocznie. Środowisko niskich stóp procentowych dotąd sprzyjało wzrostom cen złota na światowych rynkach. Należy jednak pamiętać, że wycena złota jest skorelowana ujemnie z amerykańskim dolarem, a nie z polskim złotym, więc może nie być idealnym zabezpieczeniem w stosunku do inflacji w Polsce. Stosunkowo prostym sposobem na uchronienie naszej gotówki przed utratą wartości jest dywersyfikacja walutowa. Jen japoński, frank szwajcarski czy dolar amerykański to jedne z tych walut, które są uznawane za bezpieczne przystanie. Akcje uważane są za kolejne aktywo, które w długim terminie zabezpiecza przed inflacją. Przemawia za tym fakt, że firmy są w stanie zareagować na zmianę cen i dostosować stawki swoich usług i produktów. W teorii inflacja przekłada się na wzrost nominalnych przychodów spółek, a w efekcie na wzrost kursu ich akcji. Pamiętajmy jednak, że jest jeszcze wiele innych czynników, które mogą wpływać na wycenę akcji na giełdzie i że rynek nie zawsze jest efektywny. Stąd warto rozważyć E T F-y, które dadzą nam ekspozycję na szeroki rynek, zamiast skupiać się na pojedynczych spółkach. Dzięki dywersyfikacji zmniejszymy ryzyko błędu w portfelu. Na koniec wróćmy do tematu nieruchomości. Wiele osób uważa, że są one dobrem antyinflacyjnym. Jednak w rzeczywistości trudno jest znaleźć jednoznaczne potwierdzenie na korelację pomiędzy wysokością inflacji a cenami nieruchomości. Niemniej nieruchomości w Polsce drożeją od wielu lat. Nawet pandemia, która wybuchła w dwa tysiące dwudziestym roku, tylko nieznacznie spowolniła tempo wzrostu ich cen. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku polskie gospodarstwa domowe trzymały w bankach ponad bilion złotych. To rekordowa kwota, która jest poddawana niszczącej sile inflacji. Możliwe, że część z tych pieniędzy będzie płynęła w stronę aktywów, o których rozmawialiśmy w tym odcinku. Dlatego warto być na to przygotowanym już dzisiaj.
W serii Praktycznie o inwestowaniu najczęściej mówimy o akcjach i E T F-ach, bo to główne instrumenty, które budują nasz kapitał w długim terminie. Jednak na rynkach finansowych instrumentów jest dużo więcej. Na pewno słyszeliście o kontraktach terminowych czy też opcjach, a to wszystko mieści się w kategorii instrumentów pochodnych i to właśnie tym instrumentom przyjrzymy się w kolejnym odcinku.